Witam was wszystkich. Jest siedemnastego marzec. Kurde, nie było mi długo, bo chorowałem. Angina. Niestety, dzisiaj już trochę tak lepiej. Mówię, wyskoczę sobie no chociaż na jedno pole, polecam. Moją uwagę przykuło coś, kurde, przez lornetkę z daleka. Patrzę. Leciałem przez te pole, mówię, po tylu dniach. Ktoś wyniósł mi na środek kija, mówię, ja pierdzielę. Leci człowiek, kurde, aż się po plecach leje. Z taką nadzieją, a tu proszę bardzo. No i kurde, miałem już schodzić, bo tak patrzyłem przez lornetkę. W sumie nic nie ma. Tutaj mi wyszły zające, zrobiłem parę zdjęć. Dwa. I miałem już się w tamtą stronę kierować. Ale odwróciłem się. I zobaczcie, no kurde, no stoję od tego, no ja wiem, może dziesięć metrów. Patrzcie, jak łatwo jest przejść z rzuta. To jest coś normalnie niebywałego. Gdzie on tu jest w ogóle, bo go nie mogę namierzyć teraz. Jasno mi tu trochę. No gdzie on tutaj? Kurde, nawet go tak nie widzę. Odbija mi się światełko w ekraniku i nie widzę. Nie wiem, może wy już widzicie. No dobra, podejdę, bo, bo naprawdę mi tu ciężko coś zobaczyć. Odbija mi się światło w ekranie. Znaczy w tym. <clears throat> No i patrzcie. No teraz go będzie tutaj już. Przecież to jest... Ile byłem? trzy metry? Nie no, trzy metry nie, no ale z dziesięć metrów od rzuta. Stałem i go nie widziałem. On sobie leży, proszę bardzo. Kurde, ktoś tego patyka chyba specjalnie mi tu wyniósł, żebym tu się przeleciał. No, dzięki temu, kto go wyniósł, no. Zobaczymy, co to leży. Raz, dwa, trzy. No jakiś taki, kurde, nie do końca dwunastak, bo to tam jakieś zarysy ma. Jak widzicie. Kurde, ten patyk, gdyby nie ten patyk, to bym nie leciał. Ale już z taką nadzieją biegłem, mówię, kurde, no zrzut. I patrzcie, nie pomyliłem się, trochę dalej leżał. <laughs> Śmieszne. Świeżutki, malutki. Nie wiem, taki tam może sześćset gram. Może siedemset. No ale ósma sztuka w tym roku. Po chorobie pierwsze wyjście. Znaczy jeszcze nie do końca zdrowy. <clears throat> Zaraz spadam do łóżka z powrotem. Ważne, że nie koronawirus. No się udało, no. Pozdrawiam wszystkich. Darz bór.